Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Julia, a w dzisiejszym odcinku, no na ogół wymyśliłam, że uszyję torebkę. Po co ja tak nagrywam? Ja zapomniałam, że gdzieś tu mam obiektyw. O, no to chwila. O, tak lepiej. No. Także tak jak już wspominałam, uszyjemy torebkę. Chwila, już Wam pokazuję rzeczy, które użyjemy. Ogółem ta torebka będzie mała, więc taki zameczek starczy. Tu mam jeszcze jeden, a on jest chyba jeszcze krótszy niż ten. Poza tym nie jest biały, a ja bym bardzo chciała, żeby był biały. Taki łańcuszek będzie mega słodki. On mi się tak podoba, nie wiem czemu. <laughs> Chyba ze względu na złoto. No. <laughs> Oczywiście. Mamo, jak to oglądasz, nie zabij mnie. Moja czarna bluzka. I to chyba tyle z rzeczy, które... A, chwila, jeszcze pójdę po ten zamek. No. To jest drugi zamek, on jest krótszy. No. Tak jak mi się zdawało, jest krótszy. O, dosłownie tyle, ale to nic. No. Na początku trzeba zrobić pomiary. Chwila, bo ona z jednej strony ma cekiny, w tym momencie jest na lewej stronie. No, już bym zaczęła na złej stronie robić i co by się raczej źle skończyło. Okej. Niektórzy z mojej szkoły mogą ją kojarzyć. No. Do pomiarów sobie tutaj wysunę, żeby mniej więcej widzieć, co robię. Okej. W tym momencie, żeby nie zanudzać, włączam przyspieszone tempo. Dobrze. Mam pomiary, więc w sumie spoko. Wycinamy. O, <laughs> nożyczki, które parę dni temu ukradłam mojej siostrze. Tadam. Wiem, że pewnie nierówno wyszło, ale to nic. <coughs> Bluzka z pięknym wycięciem na plecach. Chwila.
No. No. Już się na nic nie przyda. Chwila.
Tak jak mówiłam, że na bank nierówno.
No to, no racja, nierówno. Tylko tu trochę przytnę. No i jest okej. I teraz do tego bym w sumie mogła użyć czarnego, ale z białym to by chyba lepiej wyglądało. Nie, czarny jednak. Dobra, czyli jednak ten. Tak. Ja dzisiaj to zrobię tymi, jak to się nazywa? <laughs> Jest igła! O wow! A ja szukałam igły po całym domu, nie mogłam znaleźć. I znalazłam i to taką dużą igła. Pięknie. No. Okej. Na początku przypnijmy to. Już się wystraszyłam. Dobra, mniej więcej widzicie, co robię. Więc jest git. O kurde. To nie ja zepsułam. <laughs> Tak będzie lepiej.
Widzimy się, jak to zaszyję.
Witajcie z powrotem. Już doszyłam tutaj zamek i łańcuszek. No i już szczerze mówiąc mi się nie chce. Ale dla Was to dokończę. W ogóle czajcie to, nie? Ja już mam nitkę gotową, nie? Jeszcze nie zdążyłam, jeszcze jej nie nawlekłam. To nie jest, to jeszcze nie koniec odcinka, tylko muszę to zrobić. O. Patrzcie, ale na ogół tutaj już jest zszyte. Jak wrócimy na prawą stronę, to to wygląda prześlicznie, jakby tej nitki nawet nie widać, a zawsze jak coś ja szyję, to zazwyczaj coś zawalę i coś źle zrobię i to jest widać. No ale w tym przypadku tego totalnie nie widać, więc się mega cieszę. Jestem przeszczęśliwa. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż telefon mi się do tego zmieści, chociaż patrzę, ona jest rozciągliwa, więc raczej powinien mi się zmieścić. Raczej tak. No. Więc teraz muszę to tu przyszyć, po czym jeszcze to i to. I to. I wymieniamy na szybko niteczkę. Czajcie to, co ja zrobiłam. Jaka jestem debilna. Teraz pierwsze będzie... O, odpiłam jeszcze, nie? Otworzę to. Jest okej. Chwila. Niby wszystko git. Ale... Dobra, tu jest okej. A tu już nie. Bo gdy będę chciała zapiąć, no to... Ja nie mogę, co ja najlepszego zrobiłam.
Nie ma szans na to, że to odetnę. Chyba że już wiem. Dobra. Lekko to rozwalę, ale no trudno. Najważniejsze jest to, że ja torebki nie rozwalę. Całej. Totalnie. Bo pomyślałam na szczęście. Choć raz w życiu pomyślałam. Kurde, nie mogę tego rozszerzyć. Zmęczyłam się. Idę po mniejsze nożyczki. Jestem mimo wszystko głupia, ale jestem półmądra, bo naprawiłam. Ej, te nitki tak nie widać zbytnio z daleka. Tak jakbym sobie normalnie o tak niosła. Ale fajne, no. Mega to wyszło. Najlepsze to ja idę do mamy i powiedzieć, że trochę to spierdoliłam, nie? A moja mama takie patrzy na ten łańcuszek. Ja go skądś kojarzę. No i w sumie sobie tak myślę, no ja go też skądś kojarzę. Myślimy, myślimy. Na razie nie wymyśliłyśmy, skąd go kojarzymy. Ale skądś na pewno. Dobra, robię test, czy telefon mi wejdzie do niego, ale bardzo... Dobra, i tak to <laughs> nagram. Nie. Oh my god. Ej, jeszcze mi widać. <laughs> To jest mega. Ja nie mogę. Oh my god. No chodź tutaj. Ale mega. Kurde, jak się cieszę. Kto by chciał mieć taką torebkę, zostawia łapkę do góry i subskrypcję. Oczywiście, jeżeli nie chce przegapić żadnego następnego odcinka, to subskrypcję z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Tak. A ja się już żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.